Cześć, witajcie na kanale GiT, ja jestem Burzyk i zapraszam Was na test słuchawek Fresh n Rebel Clam Fuse z aktywną redukcją szumów. Standardowo dla tej marki kolorystyka i opakowania to ozdoba sama w sobie. Clam Fuse z ANC dotarły do nas w takim różowym, łososiowym może lekko kolorze, ale do dyspozycji jest też 5 innych naprawdę pięknych, pastelowych kolorków. Pudełeczko całkiem eleganckie, sztywne, dobrze zabezpiecza zawartość, natomiast samej zawartości w środku nie ma zbyt dużo. Mamy oczywiście słuchawki, mamy przewód USB typu C do ładowania i tak naprawdę nic więcej poza Quick Start Guide'em. Trochę szkoda, że brakuje pokrowca, no ale cóż. Coraz mniej specyfikacji technicznej podaje nam Fresh n Rebel. W przypadku Clam Fuse z ANC tak naprawdę wiemy tylko, że mamy Bluetooth w wersji 5.3 oraz że czas pracy na jednym naładowaniu bez ANC to około 45 godzin. Z włączonym ANC jeszcze 10 godzin mniej. Nawet uważam, że odrobinkę te czasy mogą być zawyżone. Ja słucham zazwyczaj tej muzyki na lekko poniżej średniej głośności. No i już tutaj widzę, że pojawiają się pierwsze oznaki rozładowania akumulatora, a jeszcze 35 godzin nie miałem na liczniku, z włączonym oczywiście trybem ANC. Natomiast w 2 godziny naładują się do pełna, więc ten czas ładowania do czasu pracy, myślę, jest i tak zadowalający. Aktywna redukcja szumu, hybrydowa aktywna redukcja szumu jest. O tym, jak działa, nieco później. Natomiast to, co działa fajnie, mogę o tym wspomnieć od razu, to automatyczne pauzowanie i wznawianie muzyki przy zdjęciu słuchawek. Naprawdę działa rewelacyjnie. Zupełnie nieświadomie go użyłem i spisywało się tak dobrze, że po prostu nawet się nim bawiłem. Na tym akurat możecie spokojnie polegać. Na temat wyglądu tych słuchawek słów kilka, gdyż są naprawdę ładne. Nasz kolor oczywiście też dodaje trochę, myślę, uroku tym, którzy tego typu kolory lubią. Natomiast ta cała paleta sprawia, że każdy znajdzie coś dla siebie. No i idziemy od góry. Mamy plastikowy pałąk z bardzo delikatnym logo Fresh n Rebel na górze, a raczej napisem marki, może w ten sposób. Od spodu jakaś gąbeczka pokryta silikonem albo gumą, dość miękka, no ale jednak daleko jej do tego, co miałem akurat przy okazji testowania Creative Zen Hybrid 2 poczuć. Tutaj jednak jest to materiał niższej jakości. Na wewnętrznych stronach pałąka mamy oznaczenia lewa, prawa, no i same muszle, które bardzo dobry zakres regulacji mają, pod tym względem nie ma się do czego przyczepić. Sam pałąk również możemy bez żadnego problemu powiększyć. W środku jakaś taka aluminiowa jeszcze część jest, która nadaje mu po pierwsze elastyczności, ale po drugie sprawia, że nie powinien łatwo pęknąć. Zobaczcie, jak można go rozłożyć prawie że do 180 stopni możemy słuchaweczki sobie rozciągnąć. Trzyma się też na odpowiedniej wysokości dość dobrze, więc tak jak ustawicie, tak powinien się trzymać. Na prawej, na lewej stronie, po przeciwnych tak jakby krawędziach oznaczenia lewa-prawa mamy clam fuse, czyli oznaczenie modelu, no i rozejście się widelca na muszle. Wszystko w jednym kolorze, więc spoko to wygląda. Słuchawki ogólnie nie są matowe całkowicie, ale ten taki leciutko połyskujący sznyt, który tutaj jest nadany, sprawia, że wyglądają ładnie, a jednocześnie wciąż pozostają dość łatwe w utrzymaniu czystości, nawet mimo tego delikatnego, ładnego kolorku. Na muszlach już typowo loga kraba, czyli no, znak marki Fresh n Rebel. Nauszniki miękkie, nie tak miękkie i nie tak wygodne jak w znowu Hybrid 2 od Creative w serii Zen, ani nie tak jak w WH1000 od Sony XM, ale absolutnie fresh, nie ma się tu czego wstydzić, to jest w tej cenie, myślę, spoko rozwiązanie. Też same przetworniki schowane pod maskownicami i jeszcze wyściełane takim też dość miękkim fragmentem materiału, także pod tym względem jest spoko. Ucho całkowicie moje akurat nie wpada do środka, w Zen Hybrid 2 miałem trochę więcej miejsca, no ale to jest kwestia gustu już kto jak lubi, wygodnie naprawdę jest. Są też lekkie, chociaż Fresh nie podaje nam wagi, to nie odczuwa się ich na głowie, są nieźle wyważone, dobrze leżą i nawet podczas biegania będą, że tak powiem, trzymały się dość dobrze na swoim miejscu. Na zewnętrznych częściach muszli mamy, w zasadzie na obu zewnętrznych częściach muszli mamy przyciski do sterowania. I w ten sposób tutaj znalazło się na lewej muszli ANC, czyli przycisk do zmiany trybu, czy to aktywnej redukcji szumu, czy trybu ambient, czy po prostu wyłączonych ustawień całkowicie wraz z diodą. Na drugiej stronie mamy przyciski do zmiany utworów, regulacji głośności, play pauzy, wywołania asystentów oraz gniazdo USB typu C, schowane pod zaślepką jeszcze, to ciekawe, troszeczkę ostatnio się od tego odchodzi. Tutaj jest zaślepka, którą możemy spokojnie, łatwo wyjąć i łatwo włożyć, dzięki czemu też no, jakieś tam drobne zachlapania słuchawki powinny być w stanie znieść. Kolejna dioda, no i mikrofony, bo mikrofonów mamy tutaj sporo. One również pomagają w poprawieniu wrażeń z rozmów i w tym kontekście również nie mam do czego się przyczepić. Także wizualnie i tak pod względem komfortu użytkowania jest wszystko naprawdę bardzo dobrze. Przyciski są fizyczne, niedotykowe, co ja akurat lubię, bo wtedy mamy jakby większą kontrolę nad tym, co się dzieje. Muzycznie Fresh n Rebel Clam Fuse to opcja bardzo zbalansowana. Przyznam szczerze, że testując je na zmianę z Creative Zen Hybrid 2 i różnymi słuchawkami akurat dousznymi, dokanałowymi, rzuciło mi się w uszy w zasadzie to, że tutaj tego basu jednak jest nieco mało. Przede wszystkim no, dawało się to we znaki właśnie w muzyce elektronicznej, w muzyce klubowej, gdzie te uderzenia basowe zawsze u nas były dość mocne. No niestety tutaj Troszeczkę tego brakowało. Mimo iż słuchawki już samą swoją konstrukcją zapewniają naprawdę niezłe pasywne ANC, bo zakładając je teraz na uszy, no już mocno jestem taki wyciszony, przydudniony i zamknięty, że tak powiem, w swojej przestrzeni. Do tego uruchamiając to ANC, które no nie jest rewelacyjne, nie oszukujmy się, ono tylko odrobinkę poprawia sytuację, ale absolutnie nie jest to jakby cecha, która powinna Was zachęcić do zakupu. No to ta jakość dźwięku oczekiwałem, że będzie nieco lepsza, bo o ile średnie pasma, różne wokalne piosenki brzmią tutaj naprawdę spoko, czysto i precyzyjnie, o tyle jednak brakuje tego mocniejszego uderzenia basu. A jak nie ma basu, no to troszeczkę wszystkie gatunki w jakiś sposób lekko ucierpią, no bo czy to hip-hop, tam też zawsze gdzieś tam ten beat w tle jest zazwyczaj oparty na jakimś uderzeniu basowym. Czy to w rocku, jeśli nie ma tego basu, to ta cała scena muzyczna staje się taka troszeczkę niepełna, no brakuje tam jakiegoś mocniejszego uderzenia bębnów. Czy tak naprawdę właśnie w muzyce elektronicznej, no to to jest po prostu dla mnie priorytet. Także jeśli ktoś nie jest zwolennikiem głębokiego basu i nie potrzebuje go mieć jakoś za dużo, no to te słuchawki sprawdzą się, myślę, że w porządku. Będą one nie męczące dla uszu za bardzo, bo wszystkie pasma są ładnie zbalansowane, nic tutaj nie wybija się ponadto i nie trzeszczy. Natomiast jeśli ktoś jednak oczekuje troszeczkę tego uderzenia mocniejszego, no to będzie mu go, myślę, nieco brakowało. Nie czepiałbym się tego, gdyby nie fakt, że słuchawki kosztują 300 zł, bo no, w tej cenie naprawdę możemy znaleźć już coś, co gra trochę lepiej basowo, wciąż utrzymując poziom pozostałych pasm. Natomiast to, na co warto zwrócić uwagę, co jest pozytywne, to tak jak wspomniałem, naprawdę dobra, przyzwoita jakość rozmów. Brak jakichkolwiek problemów z połączeniem, wszystko łączy się szybko, nie rozłącza i zasięg działa bardzo dobrze. Mój standardowy test w domu, wyjście przez dwie grube ściany i w zasadzie trzy pomieszczenia na balkon sprawił dopiero, że tam gdzieś pod koniec leciutko ten sygnał uciekał. Natomiast do tego momentu było wszystko w porządku. Na siłowni, no poza tym, że dla mnie bardzo potliwe jest to sprzęt, bo zakładając na uszy tak mocno odcinające nas od otoczenia słuchawki, no jest w zasadzie pewnym, że uszy bez wentylacji będą się mocno pocić, co dla mnie je trochę jakby wyklucza. Natomiast są ludzie, którzy w takich słuchawkach ćwiczą i nie przeszkadza im to w ogóle. To faktycznie nieźle się trzymają na głowie. Muszę przyznać, że wszystkie ćwiczenia, które wykonuje się, że tak powiem, głową do góry, nie robimy jakichś tam szalonych brzuszków, gdzie odwracamy się do góry nogami, no to te słuchawki były w stanie bez problemu utrzymać się na mojej, nawet mocno spoconej głowie. Również podczas biegania takiego, nazwijmy, rekreacyjnego na bieżni z prędkością do 10 tych punktów ustawień, to jest w zupełności dobra opcja. Nie ślizgają się za mocno, nie zjeżdżają.
Wystarczająco dobrze, żeby sobie spokojnym tempem pobiegać. No to ANC mogłoby jednak trochę bardziej odciąć, bo wtedy nie słuchając na bardzo wysokiej głośności, która swoją drogą też nie jest jakaś bardzo wysoka, no to ciężko jest tak całkowicie odciąć wszystkie dźwięki z otoczenia, a że ja zazwyczaj właśnie słucham na połowie regulatora mniej więcej, no to można było spokojnie do mnie mówić i zawsze coś tam załapałem, że o, ktoś coś chyba do mnie mówi. Także no jedni potraktują to może jako niewielki minus, ale dla drugich, tych, którzy lubią być sami w swoim świecie, będzie to jednak wada nieco większa. Tak jak mówię, to wszystko byłoby do zaakceptowania, gdyby nie fakt, że one kosztują 300 zł, a 300 zł, 70 euro, może w ten sposób, bo też po przeliczeniu tego kursu i dodaniu jeszcze jakichś, nie wiem, podatków, może to wyjść więcej niż 300, może być 320, 350, ciężko powiedzieć. No to jednak ta cena jest na tyle wysoka, że ja zachęcałbym do szukania mocno alternatyw, no i ewentualnie pozakładania ich wszystkich na głowę i sprawdzenia na sobie. Ja na ten moment, na świeżo po teście Zen Hybrid 2, zachęcam Was do obejrzenia też tamtego testu i może na przykład jeśli byście mieli wizualny dylemat, no to możecie sobie te słuchawki porównać i wybrać to, co dla Was będzie lepsze. No tamte jednak do gustu przypadły mi bardziej. Ogólnie sprzęty Fresha są bardzo fajne, bardzo dobre, ale te słuchawki, no może pechowo też trafiły, że trafiła się konkurencja Creative'a, ale no, w zestawieniu tych dwóch to zdecydowanie zostają na drugim miejscu. Z Wami dzisiaj Burzyk i słuchawki Fresh n Rebel Clam Fuse z ANC. Do zobaczenia.